I don't need no other, I'm satisfied doing it on my own. Only takes one lover to change your vibe. Ain't that the way it goes? I don't need nobody but you on replay. Caught in the memory. When you touch my body and you say my name, giving me what I need. Every minute, so lost in it, like you're in my bed. Every hour, give you power, I'm losing my instead. 24/7, got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day, but my head is screaming, go away. 24/7, got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na.
24/7, I got a place with your name on it, just in case you decided you coming out. No time for thinking, too busy dancing and drinking. Oh, you been meaning to get up out of your house. Baby, throw that Fendi on the floor. Addicted to you, love it, need some more. Heard you want my body, I want yours. You already know that I already know.
24/7, got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day, but my head is screaming, go away. 24/7, got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Every minute, so lost in it, like you're in my bed. Every hour, give you power, I'm losing my instead.
Tick tock, tick tock,
Tick tock, yeah. Tick tock, tick tock. 24/7, got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day, but my head is screaming, go away. Go away, 24/7, got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me. Na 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 na. Control of me. Na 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 na.
Na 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 na. Tick tock, yeah.
I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Your music gets me through the highs and lows. My head, shoulders, knees and toes, my bones. You're keeping me from feeling all alone. I've been praying to 1,000 different stars, to 1,000 different arms, till I found you. I've been chasing about 1,000 different hearts, so 1,000 million hours. Now I found you. My nights will never be the same again. I got you running through my veins. I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Your music gets me through the highs and lows. My head, my shoulders, knees and toes, my bones. You keeping me from feeling all alone. Oh. You keeping me from feeling all alone. You keeping me from feeling all alone. Let me breathe you, take you down into my lungs while we dance into the sun. Now that I found you, you're a part of me now, I can't let you go. You're the heartbeat of my soul. Now that I found you, my nights will never be the same again. I got you running through my veins. I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Your music gets me through the highs and lows. My head, my shoulders, knees and toes, my bones. You keeping me from feeling all alone. Oh. You keeping me from feeling all alone. You keeping me from feeling all alone. I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Your music gets me through the highs and lows. My head, my shoulders, knees and toes, my bones. You keeping me from feeling all alone. Oh. You keeping me from feeling all alone. You keeping me from feeling all alone.
Da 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 da.
Jason Derulo. Pull up skirt, skirt on your body. Performing just like my Rari. You're too fine, need a ticket. I bet you taste expensive. Pouring up, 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 out a liter. You keeping up, you's a keeper. Tequila and vodka. Girl, you might be. Run away, run away, run away, run away. I know that I should, but my heart wanna stay.
Wanna stay, wanna stay, wanna stay now. You can see it in my eyes that I wanna take it down right now if I could. So I hope you know what I mean when I say, let me take you dancing. Two step to the bedroom. We don't need no dance floor. Let me see your best move. Anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine. Baby, all I'm asking is let me take you dancing.
Like da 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 da
Pull up skirt, skirt on your body. It's just us two in this party. That Louis, that Prada, looks so much better off you. Turn me up, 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 be my waitress. No, we not in love, so let's make it. Tequila and vodka, girl, you might be a problem. Run away, run away, run away, run away. I know that I should, but my heart wanna stay, wanna stay, wanna stay, wanna stay now. You can see it in my eyes that I wanna take it down right now if I could. So I hope you know what I mean when I say, let me take you dancing. Two step to the bedroom. We don't need no dance floor. Let me see your best move. Anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine. Baby, all I'm asking is let me take you dancing.
Like da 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 da.
If you know what I mean. Let me take you dancing. Two step to the bedroom. We don't need no dance floor. Let me see your best move. Anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine. Baby, all I'm asking is let me take you dancing. Oh, babe. Oh, babe. If you know what I mean. Yeah. All night dancing.
Oh my God, these feelings just begun. I'm saying things I've never said, doing things I've never done. Oh my God, when I see you I should it right. But I'm frozen in motion, and my head tells me to stop, tells me to stop. Feeling feelings I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush. 'Cause I'm frozen in motion, and my head tells me to stop, but my heart goes.
Halo? To działa? Halo, halo, halo? Halo? Halo, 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 wszystko działa? Wszystko działa, fajnie działa głos wszystkiego? Nie wiem. <laughs> A, sobie dodatkowo są dodane alerty, tak chcę tak dowiedzieć. O, mąka, ty muszę ciszyć. Muzyki tam mało. Dobra. O, skokuje, skokuje, coś. Widzę, że za późno, za wolno. Mam jeszcze mógł poprawić, czekajcie. Czat. Wiem, że macie problemy czatu. Wiem, że czat troszkę późno. Działa mi dodatkowo suby, tak szczerze już wyjaśnię, jak działają suby. No. Dobra, poprawię sobie, potem poprawię statów. Czat, szukacie. Czyli zagramy się Among Us. Tak, zagramy się Among Us. Spokojnie, spokojnie. Among Us, ale potem zrobimy 3D. No, gdybym też robię te 3D grafika, to ale miał 3D problem OBS-em. Tam wy wszystkie o. <laughs> Studio moja, kochany. A widzę tutaj nie czat tutaj? Ja teraz nie widzę, tak szczerze. A głos wszystko działa fajnie. Jak nikt nie pisze, dobra, no to trudno, tak szczerze nie piszą, to nie piszą, to mamy pecha. Brak do nas twórcy. Naszego stwórcy. <laughs> Nie wiem, kogo to pisze, dobra, i ważne. <laughs> Każdą pierdolę aret, tu są arety. Ja pokażę teraz, jak działa aret. Pierwsze aret to jest subów. Ja was teraz pokażę, tego dziecko działa, to było fajnie. Uwaga, testuję. Teraz skakuję, muszę te suby. Ej, aret nie działa. Co jest kurwa grane? A ja wiem, czego tu nie działa. <laughs> Nie, ale to wszystko działa, muszę działać. No to ekran. No, o, ekran jakby mi wszystko działało, tak szczerze, co jest?
No załącz mi to. O! Teraz kupuję alert. O, ale zjebałem. <laughs> Okej, to działa alert do subów. W takiej formie. Jak nikt nie widział, to teraz mogę pokazać. O, w takiej formie wygląda. Tu może to u góry nick ktoś opisze i... No i tyle. Tylko sprawdzę, jak to działa. Dobra. <clears throat> Aha, już wyślij teraz <laughs> osoba. Dobra. A widzieli Among Us? Także nie wiem. Ja, widzieli Among Us. Czat. Muszę teraz ogarnąć was czatu. Ja was kurwa nie widzę znowu. Nie wiem dlaczego. Czat. Czat, czat, czat. 5 sekund dałem. Dam troszkę dłuższy, damy 15 sekund. Damy 10 sekund. Odczytywanie 0. Ukrycie dałem na 50. Teraz będzie pokazany. Ktoś popisze czatu. Ktoś popisze czatu, by fajnie działać, to zaczniemy już grać Among Us. Plak, plak. Sprawdzimy, pokazuję się. Ja popisem. SS. SS to muszę zmienić, pokazać coś. <gasps> Kurwa. Paweł. Zasesuj teraz, dobra. Tak, to zrób. Tak, o, teraz widziałeś. Ja pokażę czatu, to było fajnie. Nie, Among Us to działa, to jest fajnie teraz. Dobra, gram Among Us. Kto chce zagra Among Us, to wyjdzie. Czekajcie. <laughs> O Boże. Among Us gramy. No Among Us, no Among Us. Panie szykowany, ja szykle. O Jezu. <laughs> Okej, dobra. Mam każdy miał tu telefon, a kurwa teraz telefonu znowu nie ma. To poszukam sobie w internecie. Sobie kurwa, albo... No kurwa, czekaj, ustawienie. Jeszcze tak zrób. Ja was teraz nie widzę oku. O, to by tak wyglądać, okej. Co wy tam pierdolicie? Flaki. Siema. O. Skokuje coś teraz nie? Nie skokuje. Ach, nie, po to powiem się. Licznik suby działają, tak serio to powiem was.
O, działa. Ktoś popisał. Ja, działa, dobra. Działa, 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 dobra. Czat działa. Dobra, czat kochany. Pisze, to gramy. <laughs> Dobra, gramy coś. Among Us, kochany. O kurwa, ale ja pierdolę, dojechałem teraz, nie. Daj mi tak. A daj mi tak. To czekajcie, my 2, 3, 8. Nie, to ciula to wygląda. Dobra, full S zrobimy. Skoro nie mam drugiego monitora. Dobra, daj mi tu. Damy to nie tak 6 osoby, tak szczerze to. No jak zwykle Europa nie ma zajęta, pierdolony serwer jak zwykle. Czyli piątek. Dobra, zmień. Azji. Daj mi to, daj mi to. Dwa impostorów. 9 na 6, to tak słabo. Dobra, damy Emila, idziemy. Polski serwer. No, już pełny. <laughs> Dobra. Czat, co robimy? Co gramy? No, gramy Among Us. <laughs> Dobra. Fajnie. Mamy tak. O, ale tryku mamy. Ja tryku już boję się bardzo. Panie i paniowie, kochane. 0. Co? Co? Dobra. Nie mam brak słów. Dobra, to idzie dorwać. Ja idzie tutaj. Ja idzie. Głos mnie. Aha! No teraz wiem. Niebieski i cyjan. Cyjan niebieski. Cyjan niebieski. Cyjan jest pojebany. Dobra. Czaty, ja teraz nie wiem, co was powiem was, ale... Aha! O, ktoś był głosił, dobra. Dobra, co on Aha, jedyny zginąłem. No, bierze. W elektryku, no. Cyjan no był pierwszy, no. Zaraz, cyjan? Nie, cyjan. Mhm. Co popiszą? Tarania za ciekawski jestem. Uff.
Mhm. Co on to pierdolę? To ja w adminie. Czy ty... Czy może? Ale zjebał. No by teraz nie zielony nie zjebał. Tylko broni się tego, to punkt śmiechu. No, pokażecie mi. No, to fajnie robicie, kochani. Jesteście kochani, fajnie robicie, powiem was. No jest Among Us, która jest. Aha, coś tu jest awarii. Widzimy też awaria. Siema. Siema, to. Potem Among Us, to potem pogramy Among Us, ja chodzę. Z telefonu czy... Aha, dobra, czytaj telefonie. Nie, tak sprawdzam, że nie błąd też jest. A jest coś błąd tu? Nie, live na żywo jest. Nie, na żywo, jest na żywo, no to jest. Dobra. Coś pół awaria, ale nieważne. Naprawili, dobra. <laughs> O, szkoda, nie ma tak awarii światła. O kurwa. Światła nie mają. Dobra. Ale bak. Ale bak. Dobra. Okej, fioletowego znaleźli. Więc i to. To fajnie robicie. To skipujemy. No, skipowali dobrze. Ja chuj.
Tak, mam problem, mój telefon zniknął chyba. Aha, i wiem, gdzie telefon. Dobra, to potem idę. A potem go działa? Jedna osoba jest. No, kurwa, to fajnie robi się. Jedna osoba, kurwa, jest. Nie, trzeba to jest.